Więc jest to wieś o dużej ilości roślinności. Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Proszę Państwa, dotarliśmy do szlakowskazu, do miejsca, gdzie się zaczyna szlak niebieski, szlak czarny. Szlak niebieski tutaj ucieka do góry na Krowią Górę. Natomiast my teraz będziemy zmierzać szlakiem czarnym w stronę Harbutowic, a potem wejdziemy na pasmo Babicy, gdzie zobaczymy niezwykłe siedemsetletnie cisy Raciborskiego. No i moi Państwo, doszliśmy do Harbutowic. Miejscowość Harbutowice wzmiankowana pierwszy raz w tysiąc trzysta dwudziestym siódmym roku, kiedy to czytamy o miejscowości Herbordi Villa, a nazwa Harbutowice odnosi się do przedrostek herby harbu odnosi się do dużej ilości traw, a owice lub willa do wsi, więc jest to wieś o dużej ilości roślinności. Proszę Państwa, wyszliśmy. Jakieś czterysta pięćdziesiąt metrów podejścia mieliśmy. Cisy Raciborskiego. Pan Marian Raciborski, który odkrył te cisy w tysiąc dziewięćset czternastym roku, e, który wtedy jeszcze takimi pierwotnymi metodami określił wiek drzewa na około siedemset lat. Co się okazuje, to są jedne z pięciu najstarszych drzew w Polsce. E, od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zaczęły być chronione prawnie, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku zostały uznane jako pomniki. E, jedne z najstarszych drzew, jak już wspomniałem, ale jest jeszcze inna ważna rzecz. Niegdyś cisy rosły wszędzie, a teraz zostało tylko parę okazów. Jest to, e, drzewo o, e, ciężkiej twardzieli, czyli, e, posiada taką tkankę ksylemy, która nie przepuszcza wody. Natomiast jest to twardziel wiśniowo-brązowa, bo jeżeli zrobimy przekrój poprzeczny drzewa, to ta twardziel, czyli ta najbliżej środka drzewa tkanka, jest koloru wiśniowo-brązowego.
Moi drodzy, zobaczcie, przepiękny widok. Beskid Makowski, Beskid Żywiecki, Beskid Mały. Cudowne widoki. Babia Góra, Polica, Okrąglica i tu pasmo Koskowej Góry z Koskową Górą na czele. Dlaczego takie piękne widoki? Bo wyszliśmy na Babicę, na pasmo Babicy wyszliśmy, czyli najbardziej na północ wysunięte pasmo Beskidu Makowskiego. I będziemy teraz zmierzać właśnie na Babicę, czyli najwyższy szczyt na tym paśmie o wysokości siedmiuset trzydziestu czterech metrów nad poziomem morza. I dotarliśmy, proszę Państwa, na szczyt Babicy siedemset, tutaj jest dwadzieścia osiem, chociaż niektóre nieoficjalne źródła pokazują, że siedemset trzydzieści cztery metry nad poziomem morza. Najwyższy szczyt pasma Babicy, pasma, które ciągnie się od Palczy i idzie w stronę Myślenic. Gdybyśmy tamtędy poszli dalej, to byśmy przez Plebańską Górę do Myślenic zeszli. A my co robimy? My się teraz cofamy przez Plebańską Górę i Babicę Zachodnią. Dojdziemy do przełęczy pod Krowią Górą. Nie tylko, że jesteśmy na Babicy, to mamy także szlak czerwony. Jest to ten mały szlak beskidzki, który prowadzi z Bielsko-Białej Straconki aż na szczyt Lubonia Wielkiego. Ma on długość sto trzydzieści siedem kilometrów. Obejmuje te pasma w Beskidach tutaj karpackich, w które nie obejmuje główny szlak beskidzki, czyli Beskid Mały, Beskid Makowski i Beskid Wyspowy. Natomiast na północ od nas znajduje się rezerwat Las Gościbia. Rezerwat ten ma długość, czy też powierzchnię dwieście osiemdziesiąt jeden i pół hektara. Został utworzony w dwa tysiące pierwszym roku, a chroni ekosystemy leśne wokół źródliskowego potoku Gościbia. Za nami, proszę Państwa, szczyt Bieńkowskiej Góry, sześćset siedemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. To jest jeden z kolejnych szczytów na paśmie Babicy. My tymczasem zbliżamy się powoli do szczytu Babica Zachodnia, sześćset sześćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Tam właśnie wdrapaliśmy się od Cisów Raciborskiego i teraz wraz ze szlakiem czerwonym naszym, czyli szlakiem, e, małym szlakiem beskidzkim, dołączy do nas ten długi szlak niebieski Brzeźnica-Kacwin, który posiada ponad sto pięćdziesiąt kilometrów, a prowadzi od rzeki Wisły aż do granicy ze Słowacją.
Szlakowskazy, proszę Państwa, na Babicy Zachodniej. Tutaj właśnie ten szlak czarny, którym z Ruskówki ruszaliśmy na Cisy Raciborskiego, Raciborskiego się kończy. Szlak niebieski, który okrążył Cisy Raciborskiego przez Krowią Górę, idzie w tamtą stronę, czyli na zachód, a także tutaj na południe w stronę Jordanowa. No a tutaj relacji zachód-wschód idzie mały szlak beskidzki. I proszę Państwa, tak jak już Wam mówiłem, razem ze szlakiem czerwonym i niebieskim doszliśmy do przełęczy pod Krowią Górą. I teraz na tą Krowią Górę wejdziemy, a zejdziemy nie szlakiem czerwonym, czyli klasycznie, tylko zejdziemy dziką drogą od szczytu idącą w dół. Także zobaczymy się na Krowiej Górze, a potem patataj w dół. No i proszę Państwa, w końcu upragniona Krowia Góra zdobyta. Nasz ostatni dzisiaj siódmy szczyt, flaga biało-czerwona. Nareszcie udało się zdobyć ten szczyt. Do tej pory go omijałem. Po prostu jakoś nie dałem rady wejść, albo nie było czasu, albo nie wiedziałem, czy długo tutaj się podchodzi i tak dalej. Dzisiaj się udało. Za chwilę, proszę Państwa, po krótkim odpoczynku będziemy schodzić dziką drogą w dół w stronę Pcimia. Jestem jak najbardziej zadowolony, proszę Państwa, dlatego że wróciliśmy do Palczy, nie do Pcimia, do Palczy, też na P. Natomiast zeszliśmy drogą taką dziką z Krowiej Góry, która okazała się całkowicie normalną drogą, bez żadnego przedzierania po krzakach, bez żadnego, e, nie wiem, przepychania się przez czyjeś domostwa czy, czy inne miejsca. I teraz tutaj właśnie z Piskówki, z Palcza Piskówka, zmierzamy w stronę naszego kościoła, znaczy kościoła, gdzie postawiliśmy samochód. No i jeszcze pod kościołem opowiem Wam co nieco o, o samej miejscowości i będziemy ruszać do domu.
Zaczynaliśmy naszą trasę w Palczy i kończymy naszą trasę w Palczy przy kościele. Kościele, który powstał w latach trzydziestych dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym został on poświęcony, rozbudowany w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt pięć, a także w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy dobudowano dwie nawy boczne. A z tej pięknej trasy dzisiaj, robiąc dwadzieścia, prawie cztery kilometry, wraz ze mną dzisiaj był Piotrek. Byłem też ja, podróżnik iti. Następne trasy wkrótce. Widzimy się może po bardziej płaskim terenie już w Boże Ciało. Au! Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.